Badania tarczycowe a stan jelit. Bardzo często patrzymy sobie na wymiernik pracy naszej tarczycy, którym jest T S H, hormon tyreotropowy. Niestety bardzo często w ramach medycyny konwencjonalnej skupiamy się tylko i wyłącznie na tym aspekcie, a jest to bardzo duży błąd. Coś, co powinniśmy również dobadać do całości oceny pracy naszego gruczołu tarczowego, to jest chociażby F T trzy i F T cztery, a więc wolna pula hormonów wydzielanych przez tarczycę. Mamy taki cykl tak naprawdę, że na początku mamy aktywację od samej przysadki T S H, potem zamienia się to na produkcję F T cztery i potem z tamtego całego elementu produkuje nam się F T trzy. Więc o ile można by powie-, by powiedzieć, że F T trzy jest ważniejsze, bo jest to pula wolnego, aktywnego hormonu, to tak naprawdę oba te wymierniki powinny być przesunięte na maksa w prawą stronę widełek. Gdybyśmy chcieli oszacować, jak faktycznie powinna wyglądać ocena pracy naszej tarczycy, to generalnie powinniśmy się skupić na tym, że T S H powinno być tak niskie, jak to tylko możliwe, najlepiej mieszczące się gdzieś tam pomiędzy jedynką a dwójką. Co prawda wielu badaczy sugeruje, że nawet może iść to w stronę zero przecinek dwadzieścia siedem, czyli ten początkowy element widełek, ale pamiętajcie, że wtedy moglibyśmy trochę wziąć pod uwagę wywiad żywieniowy czy też kwestionariusz dietetyczny i zapytać się tej osoby, czy przypadkiem w ostatnim czasie nie straciła zbyt szybko na wadze. Jeżeli mamy możliwość porównać jej badania hormonu tyreotropowego i na początku było to dwa, potem zeszło pod jedynkę, potem pod zero przecinek pięć, potem zero przecinek dwadzieścia siedem, a zaraz będzie przyjmowało już naprawdę tyci tyci wartości ułamkowe, może okazać się tak naprawdę, że powinniśmy dobadać również tam przeciwciała antytrap, czyli te, które mogą mówić o chorobie Gravesa-Basedowa, a więc autoimmunologicznej nadczynności tarczycy. Wtedy taka osoba paradoksalnie będzie jadła zdecydowanie więcej niż zwykle, natomiast cały czas masa ciała będzie, e, tracona. Mało tego, taka osoba bardzo często ma wzmożoną temperaturę ciała, wzmożoną potliwość, jest nadpobudliwa, ciężko jej się spać, a po pewnym czasie mamy również taki charakterystyczny dla Gravesa-Basedowa wytrzeszcz gałek ocznych. Stąd też moglibyśmy trzymać raczej tą tarczycę pomiędzy jeden a dwa, jeżeli chodzi o skalę T S H. Natomiast w kwestii F T trzy i F T cztery, tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj powinniśmy głównie położyć nacisk na to, jak możemy odnieść to do prawej strony widełek. A więc bardzo często badanie na F T trzy kończy się gdzieś na skali około sześć osiem, więc nie mniej niż pięć i pół, pięć przecinek osiem powinniśmy mieć. Natomiast F T cztery zazwyczaj jest od dwunastu do dwudziestu czterech, więc powinniśmy mieć raczej nie mniej niż osiemnaście. Stąd też F T trzy, F T cztery w prawo, T S H w lewo. Co wpływa bardzo często na ten stan tarczycy? No niestety w przypadku takim standardowym medycyny konwencjonalnej, dopóki nasze T S H nie wykracza powyżej cztery przecinek dwa, a więc górną granicę rozpoznawalności, no to większość niestety lekarzy powie, że jest wszystko spoko, piękna tarczyca, nie musimy się martwić. Niestety w środowisku takim troszeczkę bardziej rozwojowym nazywamy ten stan subkliniczną postacią niedoczynności tarczycy, więc wiemy, że jeżeli powyżej dwóch wynosi T S H, a z kolei F T trzy i F T cztery przesunięte są powoli albo do połowy, albo w lewo, niestety mamy już tutaj tendencję do tego, jak nasza tarczyca może dawać pogorszoną pracę, a to wszystko wpływa niekorzystnie na całość procesów w naszym metabolizmie. Jak tak naprawdę można znaleźć pewien wspólny mianownik pomiędzy zdrowiem tarczycy a warunkowaniem odpowiedniej diety? Przede wszystkim trzeba zdać sobie sprawę z tego, że tarczyca jest organem, który dosyć mocno reaguje na stres. Stąd też, jeżeli w ostatnim czasie mieliście kupę roboty, kupę dodatkowych projektów, byliście niewyspani, byliście w pewien sposób niedożywieni, myślę, że jednak te badania T S H i F T trzy, F T cztery można by przesunąć sobie spokojnie na tydzień czy też dwa tygodnie do przodu, gdzie będziecie mieli okazję skompensować wszystkie te elementy, czyli nabrać odpowiedniej ilości snu, odpowiednio się odżywić i oczywiście też starać się minimalizować stresory pod kątem psychicznym oraz fizycznym. Myślę, że badanie poziomu T S H po akcji, gdzie wracając do domu mieliście prawie że bliskie spotkanie na czołówkę z tirem, jest raczej słabym pomysłem, bo spokojnie mogę stwierdzić, że ponad trzy, ponad cztery ten wynik bardzo często może oscylować. Elementem, na który rzadko kiedy zwracamy uwagę, jest to, co dzieje się z naszymi jelitami. Pamiętajcie, że jak powiedział Hipokrates kiedyś, jelita są najważniejszym elementem i wszystkie choroby wywodzą się z jelit. W tym momencie musimy powiedzieć, że jeżeli mamy kwestię dotyczącą nadwrażliwości pokarmowych, czy też nasza dieta jest bogata w czynniki antyżywieniowe, najadamy się optymalnych ilości em, substancji antyzapalnych typu ibuprofen, czy też nawet leków przeciwgorączkowych takich jak Panadol, czy też w ostatnim czasie przyjmowaliśmy antybiotyki. Są to oczywiście stany, które w istotny sposób wpływają negatywnie na stan zdrowia naszych jelit. No i oczywiście gluten, cukier, tłuszcze trans, lektyny w nadmiernym udziale nie pomagają temu wcale. Więc bardzo często, żeby odpowiednio potraktować nam poziom T S H i unormować pracę tarczycy, my potrzebujemy sprawnej pracy układu leptyna-grelina, a ten z kolei ponownie jest uzależniony od zdrowia naszych jelit. Im grubszy jest biofilm bakteryjny, który u nas występuje, im ściślejsze są połączenia ścisłe pomiędzy kosmkami, a więc tak zwany tight junction jest zachowany, im mamy mniejsze stany zapalne w wyniku chociażby omijania szerokim łukiem nietolerancji pokarmowych oraz, no jakby nie było, konsumpcji pokarmów, na które te nietolerancje mamy rozwinięte, tym lepiej jest dla naszego zdrowia. No i pamiętajcie, że zaburzony układ leptyna-grelina wprowadza nie tylko prolaktynę na wyższy poziom i nie zawsze stosowanie leku o nazwie Dostinex czy też innego odpowiednika dla tej cząsteczki jest dla nas prostym remedium. Najprościej jest oczywiście uszczelnić jelito, wyczyścić naszą dietę i przy okazji pociągamy z tym wszystkim spadek prolaktyny, lepszą wrażliwość leptynowo-grelinową, no i oczywiście spadek T S H.
Więc pamiętajcie jeszcze raz o tych pryncypiach, zanim gdzieś tam przyjmiecie Euthyrox czy jakikolwiek inny lek. Mam nadzieję, że zaprezentowany materiał podobał Wam się i spowoduje tutaj dosyć ciekawą wymianę komentarzy. Pamiętajcie, nie ma złych pomysłów, są tylko oczywiście kwestie dotyczące realizacji. A więc jeżeli macie jakieś pomysły, co moglibyśmy nagrać tutaj, to zapraszam również do udzielania się w komentarzach. Ekipa Treka będzie to zbierała i będziemy realizowali Wasze pomysły. Pozdrawiam.